Witamy Was serdecznie. Agnieszka Zwiernik z tej strony. Ja będę rozmawiała po raz kolejny z Astro Jagą. Tym razem opowiemy Wam o zaćmieniu, co to jest, jaki ma na nas wpływ, Słońce, Księżyca, co tam na niebie, Aga, teraz w najbliższym czasie.
Tak, zbliżamy się do tak zwanego sezonu zaćmień, bo zaćmienia zwykle występują w parach, czasami bardzo rzadko w trójkach. No i właśnie w tym miesiącu, w marcu, mamy parę zaćmień. Najpierw zaćmienie Księżyca, potem zaćmienie Słońca, więc pomyślałam, że możemy trochę to wytłumaczyć, o co w tym chodzi. Więc może tak, najpierw ogólnie zaćmienia to jest taki chyba najbardziej spektakularny widok, który nam się pojawia na niebie w ogóle, bo nagle jest jasno, mamy jasne światło czy słońca, czy też w nocy księżyca i nagle znika. Więc no od bardzo dawna zaćmienia były ważne dla ludzi, jakby był dużym wydarzeniem, więc przypisywano do nich bardzo wiele różnych znaczeń i mocno obserwowano, jak one się wiążą z tym, co się nam przydarza na Ziemi. No i właśnie w związku z tym są różne spojrzenia na te zaćmienia, bo można na zaćmienia patrzeć, co to znaczy dla świata, czyli co będzie nam się zmieniać ogólnie w polityce, w narodach, w wszystkim, co się dzieje z naszą planetą, a można też patrzeć, co się zmienia nam prywatnie w naszym życiu. I to są dwie zupełnie inne historie. Bo i zupełnie inaczej na zmianę czy na taką rewolucję zareaguje cały świat, czy jakaś duża struktura państwowa, a inaczej na rewolucję zareaguje prywatne życie. Więc jeżeli mówimy o na przykład dużym obrazie, dużym zbiorowości świecie, to zaćmienie mówi o zaćmienie Księżyca mówi o jakimś trudnym wydarzeniu, czyli czy suszy, czy powodzi, czy jakimś nagłym kataklizmie, czymś, co jakby zmienia całkiem bieg wydarzeń. A zaćmienie Słońca mówi o jakimś problemie, który się pojawia u władzy, czyli jakieś zmiany w rządzących, w rządzie, ciężkie właśnie dla nich przeżycia, czy też czasem wojny pod to podchodzą, czy takie zmiany właśnie w umowach między państwami. Czyli tu chodzi już o to, co robi władza, nie to, co nam przynosi planeta, to symbolizuje księżyc, czyli te wszystkie rzeczy klimatyczne, pogodowe, różne tego typu problemy, tylko słońce przynosi właśnie kwestię dogadywania się między ludźmi, to, co robią nasi władcy, przywódcy.
Dobra, to ja poproszę o naszej prywatnej sytuacji.
Natomiast
Ja tutaj o polityce niekoniecznie, chyba nie dzisiaj, może kiedyś nagramy o tym jakiś film.
tak.
To ja poproszę o nam, takim zwykłym, szarym człowieczku, jaki to ma wpływ na nas.
Tak, natomiast w życiu prywatnym jest dużo prościej nawigować dużą zmianą, więc Najogólniej mówiąc, zaćmienia to jest taki moment zakończenia i rozpoczęcia czegoś. Kiedy pojawia się zaćmienie, ono wyraźnie w sposób taki mocno odcinający zakańcza jakiś temat w naszym życiu. Tak przeskokowo. To jest taka nie transformacja, długi proces, tylko takie nagłe odcięcie. I nie ma. Albo i jest nagle. I tutaj, żeby dokładnie powiedzieć, co to dla każdego znaczy, to warto jakby znać miejsce, w którym się pojawia w prywatnym horoskopie. Natomiast ogólnie mówiąc, to pierwsze nasze zaćmienie 14 marca to jest zaćmienie Księżyca. Zaćmienie Księżyca w Pannie, które będzie nam będzie jeszcze jakby kończyć taki proces zmian, który nam towarzyszy już bodajże od 2 lat, bo zaćmienia w Pannie są z nami już od dłuższego czasu. I to jest jakby jej ostatnie takie zaćmienie, które podsumowuje zmiany z naszych lat poprzednich. To jest jakieś takie dopięcie tematu, który już od jakiegoś czasu wraca, czy to jest jakby końcówka jakiegoś procesu transformacji. Czasami to może być takie wręcz niezauważalne, jeżeli już żeśmy zrobili dużo zmian, a czasami to jest właśnie bardzo mocne podsumowanie czegoś, nad czym pracowaliśmy do tej pory. Ale tutaj jeszcze mniej jest niespodzianek, choć może być bardzo dynamiczna akcja. Tak ogólnie mówiąc dla wszystkich. Więcej szczegółów ciężej właśnie jest bez horoskopu.
Czyli jeżeli ktoś ma na przykład, nie wiem, trudną relację, tak sobie teraz myślę o moich klientach, na przykład ktoś nie wie, czy rozstać się, czy nie rozstać, nie mogę się zdecydować, widzę, że ta relacja jest toksyczna, że chcę wyjść, nie wiem, z tego związku, z małżeństwa, czy z jakiejś relacji przyjacielskiej, ale nie wiem, czy to ma sens. To ona się może albo szybko sama skończyć i to się zadzieje za nas, ale jeżeli już widzimy, że to nas przeciąga się w czasie, coś jakby nas jeszcze trzymało, jakby uwikłało, to możemy się zgłosić do Ciebie na horoskop indywidualny i na przykład na podstawie daty urodzenia, tych wszystkich danych, które Ty tutaj potrzebujesz, jak gdyby możesz podsunąć odpowiedź, że to jeszcze, nie wiem, jest po coś, nie wiem, czego się mogę wtedy spodziewać.
Na pewno z horoskopem mogę powiedzieć więcej, natomiast to, co w takiej sytuacji wnosi zaćmienie, to jest jakieś takie nagłe wydarzenie, które nam pokazuje, żebyśmy spojrzeli i pomyśleli, co my właściwie chcemy. To już my naprawdę kończymy? Albo nawet może być sytuacja, która podejmie decyzję za nas też czasami. Albo może to jest też moment, w którym stwierdzamy, że na przykład jednak nie. Więc to jest jakiś mocny akcent na koniec.
Kiedy ten akcent jest? Konkretna data to jest jaka?
14 marca.
Jakby świat nam podpowiada, czy albo w tym być i zajrzyj w siebie, bo może to są tylko twoje emocje i to o tobie coś mówi, albo świat mówi, weź podejmij decyzję i się po prostu zdecyduj, albo w tą, albo w tą, tak? To jest ten 14 marzec.
Natomiast 14 marca to jest ten dzień, kiedy to się wydarzy. Można sobie wyjść przed świtem godzinę na dwór i zobaczyć w ogóle na niebie, jak ten księżyc jest czerwony cały, bo się w nim odbijają wszystkie zachody i wschody słońca na świecie. Ale wydarzenie konkretne niekoniecznie nawet ma miejsce konkretne w ten dzień, bo zaćmienia, ich działanie rozpływa się na bardzo długi okres. Więc to Jakby tak uchwycić, to może być tydzień przed, może być 2-3 tygodnie po, nawet jeszcze po następnym zaćmieniu. W prywatnym życiu to jest właśnie taki przedział około tydzień przed zaćmieniem, 3 tygodnie po lub nie wiem, czy on technicznie wchodzi. Chodzi o to, że to w każdym razie może się rozciągnąć na parę tygodni. No więc jesteśmy w takim okresie, kiedy już teraz może się coś dziać. W dzień tego zaćmienia jest taka szansa na jakieś mocniejsze wydarzenia, a potem jeszcze się może coś zadziać przez kolejne parę dni. Więc zaćmienia nie są tak mocno upunktowione w jednym miejscu, jak na przykład ta retrogradacja Merkurego, o której kiedyś mówiliśmy, że to jest jeden ten dzień, gdzie tam po prostu mamy totalny bieg myśli, tylko to jest taki właśnie obszar, dłuższy przedział, gdzie po prostu coś się zadziewa.
Okej, to jest ten 14. Dobra, ale to warto być uważnym wokół tej daty, tak?
Tak, warto sobie zdać sprawę, że jeżeli po prostu nagle się wydarza coś takiego rewolucyjnego, no to jest właśnie domknięcie jakiegoś procesu, który do tej pory nam towarzyszył i mamy teraz szansę, taką nawet może być ostatnią, żeby definitywnie coś przestawić, albo nawet samo się przestawić.
To jest zaćmienie Księżyca?
Tak, zaćmienie Księżyca.
A mamy jeszcze Słońca?
Tak. Jeszcze w tym miesiącu.
I co wtedy?
<laughs> Zdążamy jeszcze z zaćmieniem Słońca, bo 29 marca już pod koniec, czyli następny nów, który powinien się wydarzyć, jest zaćmieniem Słońca, ponieważ nasz Księżyc jest tak blisko Słońca, że dosłownie na nie wchodzi. Natomiast tym razem to nie będzie pełne zaćmienie, bo aż tak blisko się nie zeszły Księżyc ze Słońcem. Z Polski można by ewentualnie zobaczyć taki zjedzony malutki kawalątek tego Słońca, gdyby ktoś chciał oglądać koło południa tego 29 marca przez odpowiednie zabezpieczające okulary, tak, żeby nikt nie patrzył po prostu na Słońce. <laughs> Więc można by zobaczyć, że kawalątka Słońca będzie brakować w Polsce. Co jest też dobrą wiadomością ogólnie dla Polski. Jeżeli zaćmienie jest gdzie indziej, nie w Polsce, to też dla naszego kraju nie jest takie istotne. Natomiast dla nas prywatnie, gdziekolwiek jesteśmy, czy je widać, czy nie, ma też ten taki wpływ nagłej zmiany. Coś się kończy, coś się zaczyna i tym razem jest to zaćmienie w Baranie, tym naszym ostatnio, w którym dużo się dzieje, to też żeśmy rozmawiały z dwa nagrania bodajże temu, że dużo się dzieje w Baranie. Mamy pierwsze tym razem zaćmienie w Baranie, które rozpoczyna nam okres transformacji też w tym obszarze, zależnie od tego, gdzie też kto ma to w swoim horoskopie. Czyli może być jakiś nowy temat, coś nam się pojawia. Natomiast z racji tego, że cały nasz Baran jest mocno teraz napakowany planetami, które się stłuczyły w tym jednym miejscu nieba i mają tam dużo różnych swoich ruchów w tej we w te, bo i chodzą do przodu i do tyłu i robią wszystko, co mogą. Więc tam się dużo dzieje, więc różne tematy mogą się już teraz pojawiać i to zaćmienie tylko jeszcze jakby podkręca wagę tych wydarzeń i zaznacza jakąś taką dużą zmianę. Więc po prostu dzieje się.
Nie możemy powiedzieć, że to będzie zmiana na pozytywne czy na negatywne, po prostu zmiana, tak?
Tak, zmiany, jak to zmiany. Zmiany są zawsze pozytywne i negatywne, <laughs> zależy od punktu widzenia. <laughs> No więc tak.
Często te złe później się okazuje z perspektywy czasu, że patrzymy wstecz i mówimy, kurczę, dobrze się zadziało, nie?
Tak. Zmiany bywają trudne w trakcie, choć nie zawsze dobre albo złe. No.
Tak, tak, zawsze jesteśmy w innym miejscu później. Okej, no to fajny okres nas czeka. Dużo się będzie działo.
Jak ktoś lubi poszaleć, to bardzo fajne. Natomiast właśnie jakby...
To znaczy planety szaleją. Rozumiem, że wtedy planety szaleją, tak?
Tak, tak, my też.
A my możemy się tylko poddać.
No to też można, ale natomiast jakby ktoś się martwi w ogóle tym wszystkim, co się dzieje gdzieś obecnie w tej polityce, czy w najbliższym czasie, gdzieś ogólnoświatowo, to warto też pamiętać, że to, co się tam w dużym obrazie dzieje, zawsze jest dużo prostsze do przeżycia u nas prywatnie w naszym szczególnym życiu. Więc jeżeli się patrzy na to, co nas otacza, to nie jest tak, że mamy po prostu tak samo źle, jak się gdzieś dzieje w mediach. Tylko w naszym prywatnym życiu jest dużo prościej nawigować takie zmiany i dużo prościej wyciągać konstruktywne jakieś nowe pomysły czy nowy kierunek.
No ostatnio w naszej polityce się dzieje dużo, ja się tym nie interesuję, ale trudno nie zauważyć, tak? Bo to wszędzie trąbią. I na ile to jest o relacjach, na ile o decyzyjach, o manipulacjach. Nie wchodziłabym w te wątki polityczne, ale faktycznie to też jest jakiś odbiór tego, nie? Że nam się dzieje, ale w tych właśnie patrzeć jeszcze szerzej, to też się dużo wymieszało ostatnimi czasy. I słuchajcie, ja muszę Wam powiedzieć, bo ja czasem korzystam z usług Agnieszki, jak jest Wam trudno czasem i nie wiecie, na przykład, ja mam takie swoje powiedzenie, wywala mnie w kosmos, to znaczy, że jest mnóstwo emocji, nie wiem skąd i czasem się dzieje różne takie rzeczy, które naprawdę odbierają mi bardzo dużo energii. To dla mnie pomocne jest, jak piszę do Agi albo dzwonię, podaję swoje dane, które ona potrzebuje i mówię, Aga, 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 bo jest źle, wywala mnie w kosmos, nie wiem, coś się dziwnego dzieje, sytuacje po prostu, które, wiecie, takie niby przypadkowe, a po prostu mnie coś bardzo dużego robią, tak? I się zastanawiam, o czym to jest i w ogóle czasem mnie emocje zabierają w niefajne kawałki mojej duszy. I mimo tego, że dużo o sobie wiem i dużo rzeczy mam pouzdrawiane i nadal nad sobą pracuję, to jest to dla mnie bardzo wspierające, jak ostatnio, nie wiem, czy pamiętasz trudną sytuację. I słuchajcie, podałam Agnieszce i w momencie, kiedy mój umysł chciał to po prostu jakoś dointerpretować i to, co mi odpisała, bardzo mi pomogło. Wiecie, ona dziwnymi nazwami operowała, że Merkury zrobił coś tam, Saturn coś tam i tak dalej, ale dla mnie był taki jasny ogląd, że ta sytuacja nie była o mnie, tylko ja byłam dla kogoś. Mnie to pozwoliło odpuścić, dużo lżej mi się zrobiło, nie musiałam tego mielić, nie władowałam siebie w poczucie winy, więc naprawdę ja polecam. Nie wiem, czy Aga na pewno jakieś konsultacje takie jakieś krótsze Po horoskopie, nie wiem, całościowym, czy ty praktykujesz takie coś jak, nie wiem, mam trudne wydarzenie, czy mogę uzyskać odpowiedź na jedno pytanie, no pewnie jakiś inny cennik jest do tego, ale czy praktykujesz w ogóle takie sesje, nie, że nie, no bo horoskop robi się, nie wiem, jeden, ja sobie robiłam w grudniu na ten rok, ale na przykład później coś mi się wydarzyło i jeżeli ja długo to niosę, a nie chcę tego nieść, właśnie to takie zastanawiałam się dlaczego i tak dalej, akurat wtedy się zaczęłyśmy spotykać, to mnie było bardzo pomocne, jak ty mi powiedziałaś, aha, to było stąd i stąd i to było dla ciebie o tym, a dla tego kogoś o tym. I mnie dało to dużą ulgę. Pytanie, czy z takimi rzeczami klienci mogą się do ciebie zgłaszać?
Wiesz co, no krótkie. Jeżeli to jest coś, że po prostu my się zgłaszamy i siadamy do rozmowy, tak, z klientem, z kimś, kto ma pytanie, to ci powiem, że krócej niż pół godziny to nie wyjdzie. Więc na początku, że tak powiem, tak, wszystkie jakby, żeby do mnie się umówić, wszystkie jakby namiary są na mojej stronie, na astrojaga.com. Tam jest wersja angielska i polska, też podlinkować mogę na dole. Natomiast, no tak jak mówię, to krócej niż pół godziny nie da rady, bo nawet jeżeli znam kogoś, znam jego horoskop, mam jakąś informację o tym, co się wydarzyło, no to, że tak powiem, zanim my to przegadamy, to trochę czasu zlatuje. Bo tak jak powiedziałaś, jest co to robi mi, co to robi komuś, jakie to ma znaczenie, to jest parę wątków. Więc to tak trochę.
Tak, ale z takimi rzeczami też można się do ciebie zgłaszać, bo u nas to wyszło zupełnie przypadkowo, że ja ci o tym powiedziałam, że to mnie tak po prostu mocno sponiewierało <clears throat> i ty jak gdyby znalazłaś odpowiedź. Ta odpowiedź bardzo mnie pomogła, na przykład dużo lżej, uwolniło mi sporo takiego napięcia, poczucia winy i tak dalej. Więc dlatego stąd moje pytanie, czy z takimi jakimiś krótkimi epizodami w życiu można się też do ciebie zgłosić, no nie wiem, na jakąś inny rodzaj konsultacji, że jest mi wyjątkowo trudno w takim okresie czasu i jak gdyby podpowiesz, o czym to jest.
Tak, to taka krótka konsultacja, natomiast ja się tego nie podejmę, jeżeli ktoś przychodzi pierwszy raz, bo muszę, że tak powiem, najpierw kogoś zobaczyć, że tak powiem, w całości w oglądzie, żeby potem móc szybko znaleźć odpowiedź, jak później się pojawi jakieś pytanie. I też no, warto, żeby ktoś też mniej więcej na przykład wiedział, jak ja pracuję i po prostu zrozumiał tam na przykład jakieś rzeczy, o których mu kiedyś mówiłam, to żebym potem mogło się szybko do tego odnieść. Bo, że tak powiem, jakbym musiała od początku coś wytłumaczyć pierwszy raz, to by zajęło trochę dłużej. Więc takie krótkie pytanie to, że tak powiem, jak już z kimś rozmawiałam, że tak powiem, on też coś już ode mnie usłyszał i mógł się też do tego odnieść.
Okej, tak. Czyli właśnie oprócz tego, że możesz zrobić jakiś horoskop, nie wiem, roczny na najbliższy czas, czy nie wiem, coś o sobie się można dowiedzieć, to później jest jeszcze taki, jakby furtka się otwiera na taką współpracę, że jak jest duży zakręt w życiu albo coś się dzieje, to tak gdyby jesteś w stanie jakoś inaczej na to spojrzeć.
Tak, jeżeli po prostu ktoś do mnie wraca, że tak powiem, ma kolejne pytania, to to się da zrobić szybciej i to jest wtedy taki moment, że może być krótkie pytanie i krótsza rozmowa.
Okej, bo w ostatnim filmiku ja opowiadałam o tym, czy razem mówiłyśmy o tym, że robił się roczny taki horoskop, jak gdyby, tak? Jak to ten najbliższy czas będzie wyglądał. Co jeszcze możemy zrobić? Bo na przykład ostatnio miałam klientkę, która mówi, że wypalona jest w pracy, chce to zmienić, ale nie bardzo wie gdzie. Czy wtedy na takiej konsultacji możemy się więcej o sobie dowiedzieć, nie wiem, o jakichś talentach, nie wiem, z czym się urodziłam, czy jest coś takiego, że ja przyszłam na świat i urodziłam się z czymś tam, albo nie wiem, nawet może wiesz, że w tym momencie ja się wypalę zawodowo i zmienię zawód. Ja też o sobie <laughs> też sama zmieniłam zawód, ale właśnie czasem jest tak i jak gdyby wiem, że na sesjach u mnie długo, dłużej to schodzi, czy można sięgnąć na przykład po jakąś podpowiedź u Ciebie o to, jakie mam talenty, w którą stronę mogę szukać nowego zawodu, pomysłu na siebie, tak?
Znaczy tak, jak jest horoskop czyjś, ktoś ma w momencie urodzenia ten obraz swojego nieba, to on opowiada o wszystkich talentach, możliwościach, tendencjach, konstrukcji psychicznej, o jak takim całym mechanizmie, który z tyłu gdzieś tyka. I tam można dowiedzieć się, jeżeli ktoś zapyta o swoje talenty, można się dowiedzieć o swoich talentach. Jeżeli zapyta się o wypalenie, można znaleźć przyczynę wypalenia. Jeżeli zapyta się o okresy na zmianę, można znaleźć momenty, które wręcz go będą popychać do zmiany. Są takie daty, można znaleźć, jakie okresy, kiedy to ma miejsce. To wszystko zależy od pytania. Więc jak się pojawia pytanie, to jest odpowiedź.
Czyli nie idziemy do Ciebie jak do dobrej wróżki, że patrzysz w horoskop i opowiadasz nam o mnie, dlatego że tego jest bardzo dużo, już kiedyś o tym mówiłyśmy, że tych informacji jest mnóstwo, tylko lepiej się zgłosić z ukierunkowaniem nad czymś, tak? Na przykład, nie wiem, zmieniłam zawód, spójrz mi w gwiazdy, jak to będzie, tak? Czy to jest dobra opcja, czy nie wiem, bardziej mam poszerzyć jakieś działania, czy muszę się wspomóc, czy po prostu to samo będzie płynęło, tak?
Tak, można sobie na przykład to wyobrazić w ten sposób, że można sobie wyobrazić, że jest się takim człowiekiem, który na przykład żył 2000 lat temu i wyrusza w długą podróż do innego miasta, do wyroczni na przykład w Delfach. Przebywa całą tą podróż, przybywa na miejsce, gdzie jest możliwość spotkania się z wyrocznią, siedzi po prostu mądra kobieta w takiej świątyni, w świętym miejscu. Można przyjść i można zadać pytanie. I to jest pytanie właśnie to, co jest ważne, to, co jest najważniejsze. I to jest to pytanie, które potem kierunkuje to, jaka jest odpowiedź. Natomiast ja nie jestem wyrocznią. Wyrocznią jest ten obraz nieba, który po prostu przyszedł w momencie urodzenia. I to od tych gwiazd przychodzi odpowiedź. Ja to tylko przekazuję.
Mhm.
To jest metoda, która ma, nie wiem, tysiące lat.
Tak, no astrologia jest też jedną z metod dywinacji. Jest jakąś metodą łączenia się z czymś większym i jest to pomocne, zwłaszcza w różnych zakrętach i ciężkich momentach.
A z czym najczęściej zgłaszają się do Ciebie klienci? To są te zakręty życiowe? Bo ja obserwuję, że wtedy, kiedy szukamy wyjścia z sytuacji, kiedy jest nam trudno, to najczęściej pojawiają się, nie wiem, pytania, co robić i szukania rozwiązania. I przychodzi też i astrologia, i tarot, ustawienia, jakieś terapie. Ludzie zaczynają szukać siebie. Z czym ty najczęściej spotykasz się, z jakim pytaniem?
To pytania są różne. Mogą być pytania, czasami przychodzą ludzie w takim okresie na przykład niepewności, że na przykład nie mają kierunku, czegoś nie potrafią dostrzec, nie wiedzą, nie potrafią znaleźć pomysłu na coś. A przychodzą osoby, często no, kwestia jest jeszcze taka, jakie ktoś bierze pytanie, bo różne rzeczy mogą mu się dziać w życiu, a jakąś jedną rzecz wybiera, o którą pyta i potem z tego pytania może się nagle okazać, że chodzi o trzy inne rzeczy. Więc czasami jest to niepewność, czasami jest to potrzeba podjęcia trudnej decyzji, czasami jest to już jakieś ciężkie wydarzenie, które się wydarzyło i po prostu kogoś przez jakiś czas przepchnęło, tak.
Przygniotło. Mhm.
Choć zdarzają
A można pytać o zdrowie? Teraz mi tak przyszło. Czy można pytać o zdrowie?
Można pytać o zdrowie, można astrologicznie wyznaczać korzystne daty na operacje, można jakby szukać ogólnych wskazówek, o czym profilaktycznie co zwrócić uwagę, w jakim obszarze ta konkretna osoba powinna bardziej dbać. Natomiast no, nie da się ukryć, że dużo lepsze, jeżeli chodzi o diagnostykę, jest nasza medycyna niż astrologia, która jest mniej szczegółowa, więc tak naprawdę nie polecam zastępować lekarzy astrologią.
Nie, nie myślałam o zastępowaniu, ale czasem taka podpowiedź, zadbaj o kości, albo nie wiem, uważaj na alergię, czy przemęczenie, na przykład przed wypaleniem, tak? Jak na przykład pytam o coś innego, ale jak mi napomkniesz, ej, ale przyjrzyj się, czy ty odpoczywasz tak naprawdę, bo ciało się upomni, no jest jakąś wskazówką. Nie, nie, nie mówię stricte, że masz mi zastąpić lekarza, a oczywiście, że nie. Ale czy takie właśnie wskazówki, zadbaj o to, czy pomyśl o tym, a może suplementy, czy to też jesteś w stanie uchwycić i na przykład powiedzieć, podpowiedzieć.
Nie jestem w stanie podać ogólną wskazówkę, natomiast ja nie zajmuję się medycyną żadną naturalną, ani żadnym takim obszarem, więc nie podam konkretnych remediów czy ziół, bo po prostu się na tym nie znam.
Mhm.
Mogę podać ogólną wskazówkę, natomiast trzeba by szukać indziej.
Czyli bardziej po doradztwo życiowe, po zakręty, albo w czasie zmiany, albo przed zmianą, to z tym bardziej do Ciebie.
Tak. Mogę może gdzieś tam wspomnieć, jeżeli to się pojawia gdzieś wyraźnie, natomiast no, to też jest temat, żeby gdzie indziej sobie pokopać.
Okej, okej, ale to się też pokaże, też możesz napomknąć, tak? Że tutaj trzeba troszeczkę zadbać o jakieś rejony. Mhm.
Tak, to czasami może być widoczne.
A teraz mi przychodzi kolejne pytanie, to ktoś mnie ostatnio pytał, czy jeżeli planuję zakup mieszkania, zakup domu, czy to też mogę sprawdzić, czy to jest dobry pomysł, zły pomysł, dobry czas, niedobry, no już nie mówię, że mi tam sprawdzisz może miejsce, czy dany dom, tego nie sądzę, ale czy dobry czas na duże decyzje, takie decyzje, mam już upatrzony dom, jestem prawie zdecydowana, czy mogę się jakoś wspomóc, czy to jest dobry czas na takie inwestycje?
A ogólnie tak, natomiast powiem Ci, że istnieje jeszcze taki rodzaj astrologii, który się skupia konkretnie na pytaniu i odpowiedzi. I tutaj już nie patrzymy na horoskop danej osoby, tylko na horoskop pytania i tutaj jest konkretna odpowiedź na pytanie. I można też taki horoskop zrobić dla konkretnych domów. W momencie, jeżeli ktoś ma jakby datę jakby obejrzenia domu, czy zada mi pytanie o jeden dom, a w innej dacie zada mi pytanie o drugi dom, jeżeli będzie taki miał, to porównując jakby daty tych pytań, można też zobaczyć, jak energie się układają dla danego domu, dla tej osoby. Więc
No to ja widzę coraz szersze działanie tej astrologii, że to nie tylko takie odtąd dotąd, tylko naprawdę szeroki pas działania.
wiesz co, my musimy nagrać kiedyś taki filmik, gdzie po prostu wymienimy te wszystkie zastosowania, bo to trzeba by po kolei opisać, bo tego jest dużo.
Tak.
Żeby po prostu to zebrać w jednym miejscu.
Tak, zgadzam się. Do czego astrologia jest mi potrzebna, co mi może pomóc? Bo ja jak spotkałam się od niedawna z astrologią, więc dla mnie to jest nowe i jak gdyby dlatego może dopytuję. Dobra, podsumujmy jeszcze to zaćmienie Słońca i Księżyca. Jakbyś tak w pigułce nam jeszcze na zakończenie powiedziała, na co uważać, co się będzie działo, albo na co być uważnym, może nie uważać, bo to jest coś większego, co się po prostu dzieje.
Powiem tak, jesteśmy teraz jakby w okresie zaćmień, które będą nam aktywować najpierw w pierwszej połowie miesiąca jakieś zmiany, które się dzieją od dłuższego czasu, domykać je, podsumowywać i tak jakby sprawdzać. Natomiast w drugiej połowie miesiąca jeszcze bardziej zaakcentowane będą te zmiany, które się pojawiają już teraz w tym naszym obszarze, które są związane właśnie z baranem, te zmiany, które już teraz się pojawiają w naszym życiu, będą mocniej zaakcentowane jakimś nagłym, skokowym wydarzeniem. I to będzie właśnie wpływ tych zaćmień, które mają swoje konkretne dni, natomiast oddziałują w bardziej rozlanym okresie.
I przypomnijmy daty.
Zaćmienie Księżyca pierwsze wypada 14 marca, natomiast zaćmienie Słońca 29 marca.
Cudownie. Ja będę obserwować uważnie, co się dzieje, co się nie dzieje, jakie to jest, jak ja się czuję i praktykować tą wiedzę, którą Ty nam tutaj dajesz. I co? Ja Ci bardzo dziękuję dzisiaj. Zapraszamy na następny filmik już wkrótce. Temat na razie jest tajemniczy, ale na pewno będzie bardzo ciekawie. Bardzo Ci dziękuję, Aga. Do zobaczenia.
Też dziękuję. Do następnego.